Nie będziemy kontynuować wojny, bo znaleźliśmy wskazówki co do Olka, ale wy musicie to zbadać. Obok domu Olka pojawiły się ślady krwi. O kurde, dobra, to nie jest dobre, dobra informacja. Prawdopodobnie od niego. Zbadajcie sprawę i dajcie nam znać, a wojny nie będzie, bo nikomu to nie służy, więc przepraszamy za wczoraj. Jest, moi drodzy! Nareszcie dobre nowiny jakieś, czyli mamy jakieś ślady Olka, prawdopodobnie, które musimy sprawdzić i zobaczymy to, widzę, zamieniamy się w detektywów i nie będzie wojny. Oni nas przeprosili w ogóle za to wczoraj. Przeprosili nas. Dobra, muszę to pokazać widzowie Leonowi. No Leon to musi zobaczyć, jak mu to pokażę, na pewno będzie szczęśliwy, że już nie będzie wojny i że rodzice może nie będą źli na niego. Może w końcu przejrzeli na oczy, że trzeba syna szukać. A... O! Dzień dobry, chłopaki.
Y,
Czego tu?
Ej, chłopaki, mam genialną informację.
synu!
Usiądźcie sobie na kanapie wygodnie.
Y, jaką to informację Olek wrócił?
Przeczytam wam list od rodziców tego to gamonia, tego
O, to spoko.
Co napisali?
gamonia.
Chcą wam dokopać
Już.
Ciekawe.
pewnie.
Nie, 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 nie. Uwaga. List od króla i królowej. Witajcie! Nie będziemy kontynuować wojny, bo znaleźliśmy wskazówki co do Olka, ale wy musicie to zbadać.
O,
Obok domu Olka pojawiły się ślady krwi, prawdopodobnie od niego. Zbadajcie sprawę, a wojny nie będzie, rozumiecie to?
o kurczę.
I co teraz?
Y,
Chłopaki, pierwsza informacja jest świetna, bo rodzice już nie są tacy źli na nas, tylko musimy zbadać sprawę Olka.
y, potem przestraszyli takiego.
Tylko gdzie te ślady krwi?